Cześć! Każdy z nas ma swój indywidualny sposób zarządzania sobą w czasie, sposób na działanie, wykorzystywanie tego czasu, który jest nam dany. Jedne z nas są jak takie strusie pędziwiatry, są wiecznie w ruchu i wiecznie w takim poczuciu, żeby urwać, szarpnąć jak najwięcej z tej doby, którą mamy. Inne mogą mieć taki bardzo duży fokus na dokładność, na to, żeby może nie robić rzeczy tak szybko, ale robić je z pełnym takim wypieszczeniem, wypielęgnowaniem. Zarówno jak zapraszamy gości, jak i wypuszczamy projekt, to musi być on po prostu, mówiąc tak kolokwialnie, wychuchany, wyniuniany. Kolejne z nas być może mają taką tendencję do tego, żeby czuć ulgę i czuć taką wykorzystanie dobrze czasu dopiero wtedy, kiedy szef jest zadowolony, czy szefowa, gdy w rodzinie jest takie poczucie, że zaopiekowałyśmy się wszystkimi, to wtedy mamy poczucie dobrze wypełnionego czasu. Możemy też mieć takie podejście, w którym łapiemy wiele opcji, staramy się być zaangażowane w wielu projektach, w wielu wydarzeniach. Kłopot czasem się pojawia wtedy, kiedy trzeba dowieść, domknąć projekt czy <clears throat> wysłać rzeczy na czas. Jeszcze inne z nas mogą mieć takie poczucie, że nie wolno, nie warto prosić ludzi o pomoc, same musimy dać radę i pokazujemy się z takiej perspektywy siłaczki, dowozimy wszystko same i za ujmę na honorze będziemy uznawać to, że poprosimy kogoś o pomoc. Jako psycholożka wiem, że wiele naszych zachowań wynika nie tylko z naszych wyborów, ale również z tego, za co byłyśmy nagradzane w dzieciństwie, co do nas mówiono, co słyszałyśmy i co sobie wzięłyśmy od osób dla nas znaczących, też od naszych opiekunów czy rodziców. W module Kto nam mówi jak żyć opowiem Ci o tym, jakie możemy mieć style pracy. Te style pracy zwykle nam służą, ale w sytuacji stresu zaczynają być niekorzystne, bo zaczynają być naszymi nakazami czy poganiaczami. I wtedy rzeczywiście jest trudniej wybierać, ale też opowiem Ci o tym, w jaki sposób dawać sobie dobre, sycące przyzwolenia. Sprawdzisz, który styl jest Twoim naturalnym stylem i zobaczysz, jakiego przyzwolenia Ci potrzeba, żeby żyć pełnią sycącego, dobrego życia. Zapraszam do modułu Kto Ci mówi, kto nam mówi, jak żyć. Do zobaczenia.